Hejka, jestem Nadia i witam Was w kolejnym filmie na moim kanale. I dzisiaj jest, robimy sobie zwykłego vloga. Przyjechaliśmy właśnie do stajni. Mm, i, I co? I w sumie dzisiejszy plan jest dość luźny, bo na, na pewno ustawimy jakieś drążki, e, więc pojedziemy sobie tak same. Mm, jeżdżę dzisiaj i Jasia, i Champa i w sumie nie wiem, czy coś porobimy dodatkowego, bo pogoda jest kiepska, więc ani nic nie wykąpiemy, ani nic. No zobaczymy. Zobaczymy, co nam przyjdzie do głowy w trakcie. Na razie wiemy na pewno, że ustawimy jakieś drążki i pojeździmy sobie chłopaków. Najpierw zabieram Jasia, a potem zobaczymy. Więc zapraszam Was do oglądania. Mam dwadzieścia procent w telefonie i chyba się zapowiada na deszcz, więc będę musiała tak szybciutko <laughs> się śpieszyć trochę. Nie wiem, jest taka śmieszna pogoda, że jakby jest tak ciemno i tak dziwnie, ale ja taką pogodę lubię. Wolę tak <laughs> niż jak jest upał, szczerze mówiąc, więc cieszę się, że pół naszego lata takie było i mam, mam wrażenie, mam nadzieję, że do końca już też takie będzie, bo nie mam ochoty na upał. Mm, zwłaszcza po tym, co przeleżyłam na Silesii i w Baborówku. Było strasznie, <laughs> więc dobra. Szybko lecę i siodłam Jasia. I kłócam Pirini. Cześć, Jasiu. Cześć, dziecko. Ojej, dzień dobry. Ej, on jest ogolony? Jakiś taki jest świeży. Cześć, misiu. Cześć, piękny. Cześć. Cześć, misiu. To mogę mu zamknąć tamto okienko. To idę zamknąć. Szybka misja zamykania boksu okienka Champowi. Położę was tutaj. Nie wiem, czy będziecie cokolwiek widzieć, ale... Ale tu was położę. O, proszę bardzo.
Mamy to. Nie mam dzisiaj, nie wzięłam sobie dzisiaj gumki do włosów żadnej, więc będę musiała sobie związać gumką <laughs> recepturką, co jest najgorsze na świecie, bo zawsze tak włosy ciągną od tej gumki. Potem to ściągnąć albo rozciąć, a przy okazji rozciąć pół włosów. Najgorzej. <laughs> W międzyczasie zdążyła wyciągnąć Jasia.
Ale wiatr dzisiaj jest. Uuu!
Uhu. Zobaczyć, on musi wszystko widzieć. To trzeba to malutko.
On ci podaje nogę, bo on myśli, że tak trzeba.
Weź, oddaj mi tą nóżkę. Bo on już się nauczył. Wcześniej nie podawał nóg w ogóle, a teraz to się tak nauczył, że tylko chwycisz tą, a on już podnosi nogę. I nie wie, o co chodzi, że ty. Ty to nie tak?
Że ty nie chcesz, żeby podniósł nogę. Stój, zostań.
On już się nauczył, nie, on już wie. No, prr, prr. I to pisze tutaj? Ale on się denerwuje bez tych włosów.
Rozładował się dziesięć razy telefon i dziesięć razy mama musiała go iść podładować, więc tak jest ponagrywane w kratkę, ale ostatnią chwilę jak pojeździłam te drążki, to już tak fajnie, bo usiadłam trochę...
I pogoda jak nad morzem jesienią.
Co?
I pogoda jak nad morzem jesienią.
Ja tam lubię taką pogodę. Usiadłam sobie trochę głębiej w siodło i już fajnie dał się wycofać i w ogóle i już był fajny. Więc spoko. Jasiu, proszę bardzo, pięknie na myjeczce stoi. Zapijam go i na razie jest grzeczny, więc mam nadzieję, że będzie okej. Um, mama jedzie na stację, bo zmarzła na maksa, więc jedzie sobie po herbatkę. E, a ja właśnie Jasiowi najpierw wycieram z piachu te kopytka, a potem będę mu robiła strzałki, bo on ma takie mocno gnijące, więc będziemy mu robić strzałeczki. Wyczyściłam mu te kopytka, zamiotłam i teraz pokażę wam, czego używam. Ojej, to sobie tak ziewa właśnie na jego strzałki. Ja używam tych dwóch produktów. Te, ten niebieski bardziej jakby w zagłębienia, tam gdzie jest takie zgnite i gdzie są dziury, to do tego wacik, zapycham to wacikiem, tak co drugi dzień. <laughs> Ojej, kto sobie tak ziewa. E, I tym czerwonym to po prostu codziennie smaruję wszędzie e, dookoła, gdzie jest, gdzie wszystko gnije. Tak, żeby, <laughs> żeby się goiło. Co, bąbelku? No już robimy, żeby się suszyło to wszystko. Ojej, a mi się flash włączył. Dobra, ogarnęłam mu jeszcze ranki i yy, ściągnęłam trochę tego mm, sklejki i tak naprawdę tyle. Lecimy do boksu i Jasiu już ma wolne dzisiaj.
Ale mam <laughs> ale śmiesznie wygląda tych. Dużo ludzi się pyta, jak to wygląda u nas z padokami. I spokojnie, to jest tak, że jeśli ja teraz będę w stajni nie wypuściłam konia, no to spokojnie, nie znaczy, że on nie wychodził. Oj, Jasiu! Bo y, nasze konie wychodzą, są wypuszczane przez stajennych rano i wychodzą na kilka godzin na łąki i potem wracają sobie, czasami wychodzą na karuzelę, czasami wychodzą na padoki y, takie piaszczyste, więc spokojnie moje konie wychodzą na padok. Chłopacy teraz jedzą kolację, Champ też, więc zanim go zabiorę, to mu pozwolę zjeść i chwilę odpocząć, a ja w międzyczasie ogarnę sprzęt po Jasiu. Ale już na pewno zauważacie, że ten konik, Jasiu, się naprawdę fajnie ujeżdża i już jest coraz taki fajniejszy. Coraz i, i coraz wiadomo, że ja jeszcze mam, mam wrażenie mało takiej, takiej kontroli siebie, trochę takiego ciała swojego na nim, na tym koniu, bo jednak je, Champ, a ten koń i a Champ a Jasiu to są dwa zupełnie różne konie. No i jakby ciężko jest się przestawić z jednego na drugiego, zwłaszcza jeśli nie jeździło się w międzyczasie zbyt wielu koni, no bo ja tak naprawdę jeździłam Champa teraz tylko od dwa tysiące dwudziestego trzeciego, tak naprawdę, no jakoś od końca dwa tysiące dwudziestego trzeciego to jeździłam tylko i wyłącznie na Champę i dopiero teraz na początku tego roku dostałam Jasia, więc wcześniej jeździłam <laughs> na innym kucyku i też jeździłam tylko na tym kucyku długo, więc no ja jakby nie jeździłam na za wielu koniach. Wiadomo, myślę, że łatwiej jest, jak jeździ się na różnych koniach, jak yy, pozna się różne rodzaje koni, bo każdy koń jest inny i trochę więcej masz wyczucia. Ja je zbieram dopiero, więc... Ale spokojnie mamy czas. Nie wiem, czy to, co gadam, ma sens w ogóle, ale lubię sobie pogadać do kamery, więc... I co, to spokojnie miałam kamizelkę, zawsze w kamizelce. Znaczy, no nie zawsze, bo czasami jak jest mega gorąco, na, Jasiu, znaczy na siebie nie jeżdżę w kamizelce, ale na Jasiu zawsze. Yy, więc miałam tylko pod bluzą. Przyjechała mama, więc idę się napić i lecimy dalej. Przyprowadziłam sobie siwego, więc szybciutko go siodłam w trzy sekundy i lecimy, bo okazuje się, że mamy już mało czasu. Tak. Dobra. Gotowy, lecimy. Chodź, bąbelku. No chodź. Chodź. No chodź, idziesz? Czy się prezentujesz ładnie w okienku? Chodź. No chodź, idziesz? Chodź. No chodź. <laughs> Nie wiem gdzie iść, chodź. Chodź. Ojejku, ty bąbelku. Ty bąbelku. No ale masz brudny. Chusteczki mokre się skończyły. Hmm.
Ale jesień, idzie jesień. Idzie jesień, zacznie się zima. Będziemy siedzieć na hali przez sześć miesięcy. Jak tam nocna jazda?
O, mama ominęła połowę mojej jazdy, więc no trochę tak.
Zagadałam się.
<laughs> Ale y, poza tym, co widzieliście, to potem już sobie tak lepiej usiadłam w ten półsiad, wyprostowałam się i w sumie było spoko. Mm, porobiłam sobie, jak poczułam, że jest, mówiłam, tak nie chciałam tego robić, ale jak poczułam, że fajnie już jest, to zrobiliśmy sobie kontrgalopy Czyli galopy na złą nogę, ale specjalnie. To trochę robi tego konia takiego elastycznego bardziej. I, i tak, i zrobiliśmy sobie takie ćwiczenia, bardzo fajny był. Za pierwszym razem nam wyszło, a to się rzadko zdarza, bo Champ ma problemy z wyczuciem, jak ja mu prowadzę, w sensie, no on często zmienia nogi sam, albo nie potrafi sam zmienić tej nogi. No z tymi zmianami nogi po prostu mamy problemy, a on na mnie patrzy, co ty gadasz, co ty psujesz? <laughs> I ten. Ale nie, ale spoko. Słuchał się ładnie i, i, i było naprawdę spoko. Nie?
Komarki gryzą, idziemy.
Idziemy. Siwy Naturals. Naturals? Jesteś naturalsem? Tak? Będziemy jeździć tak. Tak będę na ciebie wsiadać bez niczego. E, gdzie idziesz? Cofaj. Cofnij. Dobry, dobry. Cukierka dostaniesz, tak? Ostatnie cukierki trzymamy. Ja się już dostał dwa, więc niech siwy dostanie resztę.
To będzie trzeba, to jutro musisz kupić cukierki dla mnie.
Cukierki i sieczkę jutro kupię. A nie, bo sieczkę nie tam. A cukierki kupię tam. A tam jest Candy Horse, więc idealnie w Jaszkowie. Jutro lecimy do Jaszkowa. Na mistrzostwa oglądać, tak? Może będzie film, jak, jak się postaram. Słuchajcie, przykre info. Czy zdajecie sobie sprawę z tego, że następny film to będzie ostatni środowy film w te wakacje i już od następnego tygodnia będę nagrywała filmy znowu tylko w soboty. Bo wracamy do szkoły, kończą się wakacje, a ja obiecałam, że tylko przez wakacje będę robiła te dwa filmy tygodniowo, no bo jednak no, nie wyrobię <laughs> inaczej, jak już będę chodziła normalnie teraz do szkoły. Chociaż kto wie, może jeśli poczuję, że jednak jest spoko, to wtedy po miesiącu stwierdzę, wracamy z dwoma filmami, zobaczymy, ale nic nie mogę obiecać, więc na ten moment ostatni wakacyjny, środowy film już za kilka dni. I to by było na tyle. Ojej, drapanko. Jeden pięknie poskakał, poskakał, pobiegał i dostał cukierka.
To miśku, sianko masz, a drugi misiek?
Ten też dostał cukierka. I też pięknie pobiegał. Tak. To by było tyle na dzisiaj. Dziękuję Wam, że ze mną byliście. Przepraszam Was, że ten film jest nagrany tak w kratkę, ale wszystkie telefony miałyśmy rozładowane, bo wracałyśmy z Łodzi i ładowarkę miałyśmy jedną w samochodzie, więc tak na zmianę ładowałyśmy, a mamy trzy telefony do naładowania, więc no <laughs> było ciężko. No i niestety ta ładowarka słabo ładuje, więc no tak trochę nagrywałyśmy tym telefonem, trochę tam, trochę tu podładować, tak, i biegała mama z, tym te- z tymi telefonami, więc yy, no tak nagrany jest ten film w kratkę. Mam nadzieję, że to będzie coś ciekawego, coś, co Was zainteresuje. I yy, to w sumie tyle. Ojej, ta gumka recepturka. Uff. Dobra, dziękuję Wam bardzo, że ze mną byliście. Mam nadzieję, że ten film Wam się podobał. Jeśli tak, to pamiętajcie, żeby polubić ten film i zasubskrybować mój kanał. Najlepiej z dzwoneczkiem, bo wtedy nie pomijecie żadnych filmów. I to tak naprawdę tyle. Bardzo Wam dziękuję i widzimy się już za kilka dni.